Kochani, na moim kanale to proste. Dzisiaj jestem z Justyną i z Leonem.
I liskiem chytruskiem.
I Liskiem Chytruskiem. Oczywiście mamy na myśli to. Dzisiaj, jak chcieliście, zrobimy maseczki.
I z jednorożcą Balbinką.
Dobra, nieważne. No i będziemy robić według waszego, mm, jak pisaliście.
Na,
Ym, I ja mówiłam, że na dwadzieścia łapek w górę to zrobię takie coś.
na ileś tam łap, no.
No i
Ja mam, ty masz w płachcie, a ja mam peel off. Ty masz oczyszczającą, a ja ujędrniającą.
więc Więc zaczynamy. Teraz ogólnie otwieramy to coś.
A ja to nakładam ogólnie takim pędzlem. Pędzlem. No.
Ciekawe, jak to będzie wyglądało.
W ogóle moje to ma z, jest różowe z brokatem. A twój?
A moje nie, moje jest w całości, obym tego nie potknęła.
Twoje to lisek. Twoje to po prostu lisek chytrusek.
No właśnie, w sumie.
Ła, ale to musi być piękne w ogóle.
Oh my god. To wygląda jak jakieś nie wiadomo co, jak, jak jakiś słodycz.
Jesteś... U mnie to... Ja tego w ogóle nie widzę.
O matko jedyna. Nie myślałam, że to będzie takie brzydkie.
O, jesteś, u mnie też tego nie widać. Jesteś u mnie tego w ogóle prawie.
O matko. Ja się boję, żebym tego nie rozdarła.
Ej, ale ja, ja w ogóle tego nie widzę.
No, dobra.
To jest nasz lisek chytrusek.
Które wyglądam jak Jacek.
Lisek chytrusek. Jaki jasek?
Jacek.
W ogóle to jest naprawdę... Ej, ale to miało być w sumie różowe.
O matko. Ale wyglądam jak pajac.
Ty, a może to później się stanie różowe?
Ale naprawdę, ja wyglądam jak pajac.
O ty.
Naprawdę tutaj mamy
Ja to sama maśkam zawsze gębą.
to coś jeszcze. I oczywiście potem jeszcze będziemy robić makijaż.
Ile ty masz z tym czekać?
piętnaście minut.
Nie. Ach. Ej, ale ja w ogóle myślałam, że...
O matko. Mm, o.
Dobra, trudno, później się to wie.
No więc to wygląda strasznie.
Masz klumaś. O, jesteś pies. Pewnie gonił kota.
O matko.
Zegar, zegar.
O matko. Dobra. To, to wygląda mega dziwnie.
Ej, ciekawe ile ja... Ej, w ogóle, bo ja tego nie przeczytałam. Zawsze bądź sobą, chyba że możesz być jednorożcem. Aha, i jakim cudem miałam to być jednorożcem, skoro nawet to nie ma żadnego koloru, a miało to być różowe z brokatem.
Może potem się zrobi.
Piszę em, pil, maseczka peel off z brokatem. Różowa. A ja...
Różowe.
Sposób życia.
Oszuści.
No chyba...
<laughs> Dobra, ja ogólnie się bawię tym. I widzimy się, jak ogólnie nałożymy, jak ogólnie Justyna nałoży.
W ogóle ja to muszę nałożyć i chyba jeszcze no, reszta. W ogóle ja...
Ogólnie to ja już mam zrobione to. O nie.
A ja... To jest naprawdę dosyć oszukiwane, bo ja byłam tak ciekawa efektu, że to będzie takie różowe, a ja nie widzę, że to jest różowe.
<laughs> A ja nie widzę, żeby to było ładne.
I już czuję, jak mi się ten mój piękny ryjek um, zuszcza. Zuszcza.
A ja idę się pobawić z psami i wrócimy do was, jak ogólnie przeczekamy to piętnaście minut. Tak ogólnie to ja jestem tutaj z Leosiem i z Justyną.
Jest.
I ja się z, ogólnie z nim bawię, ale on mnie zlizuje to wszystko i się boję, żeby się nie zatruł.
Ta, ale zabawy, ale zabawy. Jezu, ja naprawdę...
Ona takiego pies. W ogóle miałam tu gdzieś szarpak i jak, jak kiedyś będę robiła taki szarpak, to na twojej twarzy, to może to nagram.
A mój maluszek.
Taki szarpak jak zrobić, ale nie wiem, gdzie mam ten szarpak.
Ale to jest mega.
O, mam taki szarpak.
O Jezusku.
Jak chcecie, to dajcie łapkę. Bo jak może...
Piszcie na Instagramie ogólnie.
Bo jak będę...
Podałam wam pod tamtym filmem em, nazwę.
A ja ten, może jak będę robiła jeszcze jeden, to właśnie wtedy zrobię.
Gdzie maluszku? Dobra, ja mu daję. Tutaj niech sobie idzie.
Żywotność, żywotność.
Potem jeszcze ma wam może na koniec filmiku pokażemy wam inne zwierzęta.
W ogóle mi to już się zuszcza.
A mi jeszcze nie.
Ja widzisz, że jest...
Co to jest?
Pies pogryzł długopis. Um,
Więc raczej się do, dzisiaj do niczego nie nada.
y, ogólnie to ja kiedyś sobie zrobiłam maseczkę peel off i po prostu sobie wzięłam klej i tam dałam płyn, płyn micelarny.
Ananas, ananas. O matko jedyna.
No i, i, no i tonik.
No.
I ten, i, i tyle. Ale mi zaschła i wczoraj sobie ją nałożyłam. Ale już nie działała, bo mi zaschła i ja do niej dodałam wody.
Więc ogólnie widzimy się za piętnaście minut.
O, i co jeszcze?
No.
Yy, ja naprawdę jestem zła, bo to miało być różowe, a nie jest. Chyba że moja twarz będzie potem różowa.
Więc no, widzimy się ogólnie, jak przeczekamy to piętnaście minut w tych głupich maseczkach. To jest nasza chrupka. Ojej! Yy, możecie ją zobaczyć też na, na TikToku. Styna. Przez trzy nyny.
Ty... No. A my czekamy, mi już się to prawie złuszcza w ogóle.
A mi się to przykleiło, jak nie wiem.
Ej, ale ja zawsze tych... A ja zawsze w tych maskach jakby tego nie ten. Nie czekam tyle, ile trzeba, tylko chwilę sobie poczekam i sobie to ściągam.
<laughs> Nie wiem, po co ja tańczę.
I ja nie jestem różowa, ale... Ale nie no, git. Próbka.
Więc no ja już będę chyba to ściągać.
Ja też za chwilę.
Więc widzimy się ogólnie jak...
Za chwilę. Jak to będziemy ściągać?
No właśnie. Więc no będziemy to ściągać teraz.
Teraz będzie, o ja mam satysfakcję. Ja kocham peel off.
O matko.
O Jezu, że ja to kocham.
To naprawdę było satysfakcjonujące.
No i to nie jest różowe, więc... Ja to kupiłam w naturze. I ja w ogóle nie wiem...
I ja to sobie wkładam jeszcze na później.
No to ja też tak zawsze robię. Jak tu mam jakiś płyn, to sobie to wkładam na później, albo sobie to to myję tak delikatnie pod wodą i ten, i mam później na, na później. Później, a i później mam na później.
<laughs> Więc ja to daję na półkę teraz.
O, jesteś. Ja sobie też, ja, ja właśnie moją tą <laughs> maskę też sobie ściągam na później.
I będzie też później filmik, jak ogólnie em, będziemy robić makijaż.
Uj, jesteś. Ja teraz...
Więc,
I może będzie filmik. A i może zrobimy? Ogólnie, bo może będziemy szli na spacer z psami.
więc może też zrobimy e, filmik.
Tak. Ja to jeszcze...
Już był taki filmik wędrówki z Lili, to tym razem będzie wędrówki z Sonią i z Leosiem.
No tylko ja Sonię jakby nie będę pokazywać, więc będziecie tylko widzieli Sonię. Nie, Leona, sorry.
Więc no. I to raczej tyle na dzisiaj.
No to ja to będę chwilę ściągać, więc... No i jestem zawiedziona tym, więc jeżeli kiedy by, kiedyś byście je widzieli i byście chcieli z to z powodu tego, że to będzie miało ładny kolor, to to jest nieprawda, ponieważ nawet brokatu nie ma.
Um. No rzeczywiście.
No, naprawdę.
To jest zwykła, przeźroczysta ciapa.
Tak. Ciapa. To już ja se potrafiłam kiedyś zrobić taką pilową, brokatową. A co dopiero kupić? I tak, tak.
Więc to tyle na dzisiaj.
No.
Jeśli wam się podobał filmik, zostawcie łapkę w górę.
I może być filmik z makijażu, ponieważ mieliśmy robić, ale nie wiemy, bo szczerze to...
I zostawcie też subskrypcję i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Pa!